Them no like me and me no like them. Them a me enemy, me and them no friend.
Pewna odpowieść zaczyna się tak. Narodził się pewien człowiek zwany Kapselkiem 11. Niestety, jego ojciec zginął, kiedy to zaatakował go Creeper w swej kopalni. Niestety zginął. Kapselek 11, chcąc podążać śladami swego ojca, poszedł na Skyblock. Niestety, budował sobie wielką wyspę. Zenchantował mieczyk na Smite 3 i Knockback 1. Zabijał potworki, myśląc, że to całe jego życie. Ta wielka wyspa, to wszystko nie należało do niego. Ta wyspa należała do niejakiego Jakboka, który zabił biednego Kapselka 11 i sam przejął wyspę. Taki był jego los. W końcu Kapselek 11 postanowił zabić swego przyjaciela Jakboka, który go zdradził. Wziął swój zenchantowany mieczyk i ruszył na łowy. Gdy wyszedł ze swego domku, zobaczył tylko to.
What the fuck?
Co to jest? Wszystko zniszczone. Okazało się, że to była zemsta creeperów, która wróciła wtedy, gdy Kapselek 11 spał. Wszystko poszło na marne. I co teraz będzie z moją wyspą? Trzeba będzie odbudować to wszystko.
Niestety. Niestety. Wszystko, co tutaj było, przepadło. Przepadło wszystko. Kapselek postanowił wziąć się do pracy i odbudować wszystko, ale niestety to nie było takie proste, więc postanowił stworzyć sobie nową wyspę, gdzie będzie uprawiał rolę, budował domki, wszystko inne. Właśnie, postanowiłem sobie, że zbuduję sobie lepszą wyspę, stworzę sobie lepszą wyspę i będę tam uprawiał rolę, nie zabijając creeperów ani innych potworków, chyba że będą chciały mnie zaatakować. Stworzył sobie nową wyspę i na tej wyspie zaczynał nowe życie. Niestety nowe życie zobaczycie w następnym odcinku przygód Kapselka 11. Koniec. Koniec. Koniec.